If you can hear what I hear, you are. If you can see what I see.
Znajdujemy się pod grobem Nieznanego Żołnierza w Warszawie. Jest to najbardziej znany grób Nieznanego Żołnierza w Polsce. Znajduje się na placu Józefa Piłsudskiego. E, widzimy, że jest wbudowany w arkady zburzonego w trakcie drugiej wojny Pałacu Saskiego. Pierwsze plany budowy tego pomnika poległych żołnierzy, których imion nie znamy, zostały zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym przez Juliusza Tarnawę przy pełnej akceptacji e, obecnych władz. Wiemy jednakowoż, iż ten grób, który widzimy tutaj, nie jest oryginalny. Te arkady zostały zburzone w trakcie drugiej wojny światowej. Tablica również została odnowiona, gdyż oryginalna została totalnie strzaskana w trakcie bombardowań. Szczątki żołnierzy znajdują się tutaj pól bitew. Wszystkie ciała były niezidentyfikowane, niemniej ten budynek tutaj, który w najbliższych latach ma być odbudowywany, w najbliższych latach ma być odbudowywany do pełnej świetności, ma upamiętniać ich zasługi dla narodu polskiego. Plac przygotowuje się właśnie do obchodów uroczystości związanych z trzecią rocznicą śmierci papieża Polaka Jana Pawła drugiego. Tutaj widzimy znicze ustawione w kształt krzyża. Polacy pamiętają swoich wielkich ludzi. Pierwszy marszałek Polski Józef Pilsudski. Bezapelacyjnie jeden z największych Polaków, jakich Rzeczpospolita miała okazję gościć na swych ziemiach. Człowiek, któremu zawdzięczamy w dużej mierze niepodległość oraz jej utrzymanie w trakcie wojny z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Geniusz wojskowy, polityczny, utrzymywał nasze państwo w ryzach w trakcie dwudziestolecia międzywojennego.